Siemano, co wy tu robicie? Dobra, to już was stąd zabieram. Jo, ej. Siema. Ej, czemu uciekasz? Dobra, idziemy jeździć. Ej, Dio. Ej, Dio, chodź. No, siema. Co powiesz? No siema. Ej. Co? Chodź, chodź. Dobra, więc ogólnie ja sobie nagrałem teraz jeden odcineczek, który wy, jak to oglądacie, on będzie na kanale za jakieś 70, nie wiem, będę pisał, chodzi w tym filmie po prostu, że piszę tam Instagram, pisanie do influencerów, tam czas, no nieważne, tak w skrócie wam powiem. Także no, ten film powstanie, który właśnie nagrałem przed chwilą, Zacząłem przynajmniej, bo on będzie trwał dłuższy czas. Zobaczycie ten film za jakieś 100 dni, około nawet więcej, także no, myślę, że jakieś ponad 100 dni, także no, także ja wam teraz mały spoiler daję, ale nie powiem dokładnie, o co chodzi, czekajcie jakieś 100 dni jeszcze i zobaczycie. I tak w ogóle wam jeszcze powiem, w sumie tak myślę, czy to mówić, nie mówić, w sumie powiem, bo czemu to jest luźny vlog, że w sumie tak trochę, można powiedzieć, się stęskniłem z takimi vlogami luźnymi, bo ostatnio, jak widzicie, na moim kanale są głównie jakieś takie tematyczne filmy ze skateparku i ogólnie. I w sumie tak, nie wiem, w sumie ja lubię nagrywać takie luźne filmy po prostu z mojego w sumie jakiegoś dnia, życia i ogólnie wiecie, o co mi chodzi. Także nie wiem, czy wam się takie coś podoba, bo w sumie nie wiem, czy jest jakieś ciekawe, ale jeśli was to interesuje, to zostawcie łapkę w górę tam. Nie wiem, czy są komentarze włączone, bo YouTube lubi mi włączać, ale jak są włączone, to w sumie napiszcie, czy wolicie takie filmy. O, to bym was prosił, czy wolicie takie filmy, czy po prostu jakieś takie, nie wiem, typu jadę na skatepark, nagrywam jakiś typowy taki film. Także no, napiszcie w sumie, jestem ciekawy sobie. W ogóle to no, możecie mi napisać w komentarzu też, czy jedliście już lody ekipy, bo ja już jadłem ich w sumie dużo, teraz sobie właśnie wziąłem XL i sobie go zjem i w sumie będę odpakowywał i tu do was mówił. I w sumie, jeśli, nie wiem, czy jedliście, jeśli nie jedliście, to napiszcie i napiszcie też w sumie jaki team jesteście, team cytryna czy team truskawka. Ja jestem osobiście team cytryna, bo z cytrynowych nawet mogę wam pokazać, ile mam papierków zaraz. A w sumie truskawkowe mi mniej smakują, a też są dobre, tylko mi mniej smakują. Ale jestem, no, teraz sobie wziąłem truskawkowego tak po prostu, bo dużo jem cytrynowych, ale no, truskawkowy też jest dobry, ale w sumie, no, tak jak mówię, no, wziąłem sobie go dla odmiany, bo jem dużo cytrynowych, bo jestem team cytrynowy, bo cytryna dla mnie jest po prostu idealna. Jest taka trochę kwaśna ta polewa w ogóle, no. No, aż mi ząb zabolał. Chcecie? Macie, dobra. Idę sobie go jeść. Elo. W ogóle ja tu sobie jeszcze kończę jeść tego loda ekipy. Ale jak sobie przeglądam YouTube'a i w sumie często mi się wyświetla ten film, gdzie zadzwoniliśmy do Freeza tutaj z korkiem i w ogóle co tu się ostatnio dzieje, to nie mam w ogóle pojęcia. Patrzcie w ogóle, ile jest łapek w górę. Patrzcie w ogóle, ile jest wyświetleń. W ogóle tyle ten zasięgów robi ten film, że to jest po prostu masakra. Po prostu, o kurde, lód mi się topi. Po prostu tyle ostatnio, o kurde, bo nie chcę się wyostrzyć, dobra. Tyle ostatnio tego wszystkiego leci, że nie mam pojęcia. Jakby tak pod każdym filmem było, to kurde, ale bym się cieszył, widzowie. Zostawcie łapkę i suba. Wziąłem sobie słuchaweczki i sobie jadę się przejechać gdzieś, bo w sumie nie jest zimno. Znaczy no, w sumie to trochę jest zimno, ale tylko trochę. No, gdzieś sobie jadę. Także no.
Dobra, więc ogólnie jest już godzina 22 za 3. Ja sobie zaraz w sumie zjadłem grilla, pogadałem z babcią 40 minut przez telefon i co? W sumie idę się umyć chyba i ten, no, idę się umyć na razie i może później, nie wiem, pogram lub coś pogadam z Korkiem może coś pooglądam, nie wiem w sumie. Będę was chyba informował, a jak nie, to się odezwę do was jutro. Jeszcze nie wiem tego, ale nie wiem, no idę się umyć na razie. Dobra, więc ogólnie już się tutaj umyłem i no tutaj właśnie wrzucam sobie jeden film, który, nie wiem, pewnie już widzieliście. Tutaj mi się już pobierałem kolejny, ogarniam sobie właśnie filmy i gadam na Discordzie tutaj z Arianą Grande, czyli z Korkiem.
Witam, witam, jestem Ariana Grande i chciałem pozdrowić film.
No i elegancko. <laughs> Pozdrawiam film, tutaj mi się wrzuca już ten film, który już pewnie ostatnio widzieliście, czyli poszukiwania lodów ekipy. Ja go dopiero wrzucam, kolejny, no tutaj sobie ogarniam jeszcze rzeczy YouTube'owe po prostu i jest godzina 22:49 i myślę, że odezwę się do was jeszcze chyba później, także no, yo. Dobra, więc siemano, jest 1:20, ja cicho mówię i staram się być przy lampce, żeby nie było widać, ale chyba mi za bardzo nie widać. I ogólnie jest 1:20, idę spać. Także no, widzimy się jutro. Dobra. No siema, w kolejnym dniu vloga. W sumie jest godzina jakaś 11:30 prawie, sobie wstałem, zrobiłem sobie kakałko i sobie piję. I no, smacznego wszystkim, jeśli jecie, pijecie coś, nie wiem. No i wstałem sobie i w sumie nie wiem, co dzisiaj jest ciepło mega, więc w sumie coś pewnie z hulajnogi nagram dzisiaj, ale to się jeszcze zobaczy. Dobra, więc siema, no w ogóle pierwszy raz w tym roku mam założone krótkie spodenki, nie? To jest takie dziwne uczucie, jest dzisiaj chyba 8 czy 9 maja. No w sumie w tym roku pogoda to w sumie wiecie jaka jest. I no, w ogóle jest mega fajnie dzisiaj, w ogóle nie ma chmur w sumie na niebie. I no, jest ciepło. I w sumie nie wiem, co mogę powiedzieć, jadę sobie gdzieś się przejechać. No jest mega ciepło w ogóle. Patrzcie. W ogóle nie ma chmur. Dzisiaj jest fajnie. W ogóle to tak jak wam mówiłem, pokażę wam, ile mam papierków z lodów ekipy, bo trochę ich mam już. Tutaj jest ogólnie są 2 XL, jeden truskawkowy, jeden cytrynowy. A tutaj no to w sumie nawet po tym możecie zobaczyć, jaki team jestem, bo w sumie truskawkowych są 1, 2, 3, 4, 5, a cytrynowych sami widzicie ile jest, no dużo, dużo więcej jest cytrynowych, bo jestem team cytryna, polecam. I no, w sumie nie wiem ile tych papierków jest, nie liczyłem, ale to nie są też wszystkie, bo trochę wyrzucałem, ale no trochę ich jest.
Nie wiem ile, myślę, że koło tak na oko 30-40 może tych lodów. Nie wiem, tutaj czy papierków? Nie wiem, ale w ogóle patrzcie, patrzcie, takie porównanie, w sensie to jest zwykły mały, a to jest XL, no to jest trochę różnicy. No, także trochę mam w sumie tych papierków. No, a jak już mowa o lodach ekipy, to właśnie idę sobie wziąć kolejnego, także nie wiem w sumie jaki wziąć, truskawkowy czy cytrynowy? Chyba cytryna, bo wczoraj... Tak, idę po cytrynowego. Dobra, więc cytrynowy lodzik wjechał tutaj. Bardzo dobry też macie, tak jak wczoraj. <laughs> No, dobry, dobry, polecam. Dobra, kolejny papierek do kolekcji tutaj leci. Dobra, fajnie. Dobra, więc tak jak widzieliście w jednym z ostatnich filmów, to był chyba przedostatni, coś takiego, nawet nie wiem. Dostałem, jak odpakowałem chain ekipy, dostałem trochę naklejek i w sumie, no ta szafa jest, myślę, ok miejscem, żeby ponaklejać, bo jak widzicie tutaj mam przeróżne naklejki od właśnie ekipy kiedyś Snapchat, jakiś Clint, Genesis, Vans, Razer, Apple nawet jest, Nike. No dużo jest tu rzeczy, więc coś tutaj przykleję, pokombinuję, zaraz wam pokażę. Dobra, więc mam te naklejki, macie tutaj, oczywiście znowu gimbal się przydał i co? I przykleimy sobie jakieś, nie wiem, w sumie myślę, jakie tu mógłbym przykleić i w sumie, nie wiem, na pewno ta jest spoko, więc tą na pewno pierwszą przykleimy. Taka Friends, tutaj macie, nie wiem jak to widać, ale mam nadzieję, że dobrze. Dobra, tutaj odklejamy już pierwszą naklejeczkę i nie wiem, gdzie ona pójdzie w sumie. Tam jest jedna ekipa, nie wiem, gdzie ją nakleić. Szczerze mówiąc. Gdzie ją nakleić, widzowie? Myślę, że można ją nakleić gdzieś tutaj będzie fajne miejsce. Także odklejam i co? I lecimy.
Tam nakleić. <laughs> Dobra, trochę krzywo jest, trochę może, nie, w sumie najlepsze miejsce mogłem trochę niżej. I w sumie spróbuję odkleić. Nie, dobra, w sumie nie ma co psuć, bo mogłoby się to nie udać, także jest w sumie tam trochę krzywo, trochę nie najlepsze miejsce, ale dobra, co tam, jest git. Kiedyś będzie więcej, to będzie jeszcze lepiej to wyglądać. W sumie tam, nie wiem, sobie gdzieś na hulajnogę nakleję tako, po prostu, więc w sumie ta jest mega fajna, sezon trzeci. I w sumie mogę nakleić sezon trzeci, bo ona fajnie tu siedzi według mnie. Także no, sezon trzeci, taka naklejeczka. I co? Gdzie ją nakleić, widzowie? Nie wiem, muszę się zastanowić. Dobra, już wiem, gdzie ją nakleję. Oj, tutaj papierki kładę. Dobra, tutaj leci.
Dobra. Sezon trzeci jest... Gdzie on jest? Tam jest chyba, tak, tam jest. Dobra, mam jeszcze ogólnie tutaj trzy naklejeczki. Jedna jest taka, ta, która mi się tak, nie wiem, najmniej podoba i ta jest jeszcze spoko. Więc w sumie ją też mogę nakleić, bo w sumie... Albo nie, ją sobie na razie zostawię. Ta mi się jakoś nie za bardzo podoba, a tą chyba na hulaję zaraz nakleję, także mogę, także lecimy i wam pokażę, jak ją na hulajnogę naklejam. I no, jak ocenicie moją szafę w ogóle? Tak się prezentuje, już jest trochę tych naklejek. W sumie trochę zwaliłem z tą naklejką. Mogłem ją gdzie indziej dać, trochę niżej, ale wiecie. Wiecie jak jest. Dobra, no trudno. Jest git, także no, lecę wam pokazać tam, gdzie, no, ja naklejam na hulajnogę, yo. Dobra, już wymyśliłem miejsce i tutaj będzie siedzieć, także idę nakleić. Dobra, więc to był mój taki mały, profesjonalny timelapsik. Wiem, że trochę nie było nic widać, ale nic, ale w sumie nie przygotowywałem się, tylko tak sobie postawiłem. Także no, mam nadzieję, że to coś tam wyszło. Dobra, ja byłem w sklepie, kupiłem chipsy i jeszcze sobie kolę, tam no, tam jeszcze parę rzeczy. I co? I teraz sobie włączyłem tę konferencję Fame MMA, bo właśnie się zaczęła druga. Znaczy no, nie właśnie, no bo już jest 19 właśnie teraz, jak popatrzyłem. No i co? I w sumie nic, w sumie później do was się jeszcze odezwę. Dobra, siemano, witam w kolejnym dniu. To już jest trzeci dzień vloga i chyba ostatni. I w ogóle dziś jest mega ciepło będzie. Będzie dzisiaj 20 chyba 6 stopni. Najcieplejszy chyba dzień w tym roku jak na razie. Mi się wydaje w sumie, no bo chyba nie było tak ciepło jeszcze. No, więc fajny dzień może być.
Jezus, co to jest? Dobra, nieważne. Teraz mam ogólnie ostatnią lekcję z 10:53. Możecie spytać, dlaczego tak wcześnie? No bo w sumie mam zwolnienie, bo jadę do dentysty, wcześniej muszę do banku, bo wiecie, będę miał konto, wielkie biznesy robię i tym podobne, nie no, żartuję. No, więc muszę tam do banku pojechać i do dentysty jadę i trochę się boję. No, w sumie nie wiem, boicie się dentysty? Ja się boję dentysty. Ja się boję dentysty, ale mam nadzieję, że będzie dobrze, no. No, także ostatnia lekcja jest 10:50 i no, mam nadzieję, że będzie dobrze. W ogóle to jeszcze sobie wchodziłem teraz na mój kanał i mi się przypomniała jedna rzecz, o której w sumie warto powiedzieć, że YouTube mi usuwa łapki w górę ostatnio i w sumie to nie zależy, nie wiem od czego. Raz mi usunie łapki w górę, raz nie i w ogóle nie wiem, o co tutaj chodzi. Bo ostatnia sytuacja, wrzucałem film, teraz to już jest jakiś czas temu, ale to był mój ostatni film wrzucony i to był film, zaraz wam go pokażę. I było chyba 10 łapek w górę, później było 5 czy 6 i teraz jest 13, a byłoby 18 chyba. No to w sumie jak na mój kanał to jest różnica łapkowa, także no nie wiem w sumie czemu YouTube mi usuwa te łapki. No ale w sumie trochę szkoda, nie? No bo bym miał więcej. No, nie wiem w sumie, jeśli ktoś wie, to możecie napisać, ale nie wiem w sumie od czego to zależy, bo to raz usunie, raz nie, nie wiem, nie mam pojęcia. No, a ja mówię o tym filmie tutaj, Tyrolka z domu ekipy, bo jak i wy to widzicie, to jest, znaczy no jak ja to wrzucam, to jest 7 maj, a dzisiaj jest ogólnie 10 maj, także no i tutaj już było chyba 5 czy 6 łapek, później, znaczy 10, później było chyba 5 czy 6, jeśli dobrze pamiętam, no i już było dziś 18, więc tak trochę tak niefajnie nawet tutaj, widzicie, napisałem YouTube halo, czemu mi usunęliście 5 albo 6 łapek w górę. No, także, no, taka trochę smutna sytuacja, no ale no, zostawcie łapkę w górę, będę się cieszył. Dobra, pozdro z angielskiego, pozdro, pozdro. Przynajmniej nie mam na Teamsie, w sumie no, więc tak trochę luźniej można powiedzieć, jak nie ma na Teamsie lekcji, wiadomo, nie? W ogóle totalnie mi się nie chce wracać do szkoły, tak szczerze mówiąc. Nie wiem jak wam, ale mi to totalnie się nie chce i się nie cieszę w sumie, bo będzie teraz ten hybrydowy i później wracamy, nie? Jakoś tam początkiem chyba czerwca tak naprawdę. Bo niby od 29, ale tam jest Boże Ciało chyba i wracam później, ale nie wiem jak wy, ja się osobiście w ogóle nie cieszę i wiem, że dużo sprawdzianów i kartkówek będzie. No nie, ja się nie cieszę, nie wiem jak wy, ale ja się kompletnie nie cieszę. Dobra, jedną ręką ciężko było, ale zasnąłem.
Idę zaraz i cyko. Widzowie. Dobra. Dobra widzowie, a więc ja idę sobie teraz na korepetycję, wróciłem od dentysty, było ok. Także no, ja już wam dziękuję za tego vloga, bo już trochę trwa chyba. Także ja wam bardzo dziękuję za tego vloga, jeśli trwaliście do tego momentu i zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, napiszcie komentarz, jeśli chcecie. I co, bo już jestem spóźniony na korepetycję, także ja lecę i siema.